Witamy na kanale Husator. Dzisiaj taki vlog wprowadzający do modyfikacji Bartona Blade R 125, na którego tak bardzo czekacie. Ten motocykl był u nas, widzieliście go na vlogu, ale no niestety klientka bardzo szybko go kupiła, bo się w nim zakochała. I teraz już mamy prawie 500 km, więc jest wstępnie dotarty, więc będziemy Wam pokazywać, jak to jeździ przed modyfikacją, taki vlog, jak to jeździ na hamowni, jaką ma moc na hamowni przede wszystkim. No i później będziemy robić cykl vlogów z modyfikacji układu wydechowego, też będziemy robić map tuning, więc mam nadzieję, że będzie to bardzo fajnie jeździło, bo wygląda bardzo fajnie. Zobaczcie, za mną stoi ta perełka. Będzie to na pewno motocykl, który przyszłość opanuje i tych motocykli będzie bardzo dużo. Tutaj już klientka mi powiedziała, że jechała około 110 jeszcze przed dotarciem, więc to jest też bardzo dobry wynik. Zobaczymy, ile się uda osiągnąć już po modyfikacjach. Obrócę kamerkę i pokażę Wam jeszcze dokładnie, jak to wygląda, jak ten motocykl wygląda po 500 km. Zobaczcie, klientka tylko stuningowała go sobie, wyciągając te odblaski, bo nie podobało się to. No tutaj to kwestia gustu, na pewno wygląda to bardzo fajnie. Proszę zobaczyć. I tutaj pokażę Wam, rzeczywiście ma już 500 przejechane, szczęśliwie. Kilka mankamentów znaleźliśmy, które przy przeglądzie pierwszym poprawimy. Co jeszcze? Na pewno będziemy testować ten motocykl w bardzo takim charakterystycznym miejscu, na takiego ścigacza, czyli na torze. Zobaczymy, czy nam się uda. Śledźcie nasze relacje, będę Wam pokazywał, gdzie ten motocykl będzie jeździł. Robimy oczywiście mega wypasioną prezentację tego modelu, która naprawdę powinna zauroczyć każdego i będziemy już zbierać zamówienia preorderowe na ten motocykl. Ja się z Wami żegnam, ładuję motocykl i w przyszłym tygodniu już działamy z modyfikacją Blade R 125. Śledźcie i bądźcie na bieżąco.